W oczach świata Erik był tylko kolejnym, zmęczonym ojcem na końcu supermarketowej alejki, próbującym przekonać swoją sześcioletnią córkę, by odłożyła pudełko z płatkami śniadaniowymi, które tuliła do piersi jak tarczę. Ale ci, którzy spojrzeli poza tę scenę, dostrzegliby coś głębszego. To nie było tylko zmęczenie, to była powściągana rozpacz, ból wyryty w duszy i miłość dławiona przez okoliczności. Erik stracił żonę 2 lata wcześniej z powodu wyniszczającego raka, który zrujnował ich rodzinę, nie dając czasu na pożegnania. Od tego czasu opieka nad małą Anią, autystyczną dziewczynką z nadwrażliwością sensoryczną i częstymi napadami, stała się codziennym wyzwaniem. Erik nauczył się odczytywać znaki, przewidywać emocjonalne burze i odpowiadać spokojnie, nawet gdy jego własny świat się rozpadał. Ale w tym szczególnym miesiącu Erik czuł, że jest na skraju załamania. Stracił pracę, zalegał z czynszem i prawie nie spał. Szkoła Ani dzwoniła co tydzień z powodu jej napadów, a nawet sąsiedzi, którzy kiedyś oferowali pomoc, zaczęli się oddalać, rzucając milczące, osądzające spojrzenia. To nie była złośliwość. To był strach. Niewielu potrafiło poradzić sobie z zachowaniem dziecka, które krzyczało przy najmniejszym hałasie lub wpadało w panikę, gdy je dotykano. Wtedy pewnej deszczowej nocy, desperacko szukając w internecie opiekunki, która mogłaby zostać z Anią na kilka godzin w ciągu dnia, Erik natknął się na niewielkie ogłoszenie w grupie na mediach społecznościowych. Opiekuje się dziećmi z miłością i szacunkiem. Doświadczenie z dziećmi neuroróżnorodnymi. Mówię 5 językami. Referencje dostępne. Amina. Jej imię przyciągnęło jego uwagę. Profil pokazywał kobietę o afrykańskich rysach, spokojnym uśmiechu i zdecydowanym spojrzeniu. W jej wyrazie było coś, co emanowało spokojem. Erik zawahał się, ale wysłał wiadomość. Umówił się na rozmowę na następny dzień. Kiedy Amina przyszła, Erik był zaskoczony jej prostotą. Miała na sobie sukienkę z wzorzystej tkaniny, bez makijażu i niosła torbę z dziecięcymi książkami w różnych językach. Jej portugalski miał wyraźny akcent, ale jej słowa były słodkie i bezpośrednie. Ania, która zwykle uciekała przed jakimkolwiek kontaktem z obcymi, po prostu na nią spojrzała. Długo, bez krzyków, bez paniki, tylko spojrzała. Czy mogę usiąść z nią na podłodze? Zapytała Amina. Erik kiwnął głową zaskoczony. Amina powoli przykucnęła, nie dotykając dziewczynki. Zaczęła przeglądać książkę, szepcząc słowa w swoim ojczystym języku. Miękka, rytmiczna mieszanka, która brzmiała bardziej jak piosenka. Ania podeszła.
Najpierw ostrożnie. Potem usiadła dwa kroki od opiekunki i wpatrzyła się w obrazki. Po 20 minutach Amina nawet jej nie dotknęła, ale Ania już się uśmiechała. Erik był oszołomiony. To się nigdy nie zdarzało, nigdy, nawet z najbardziej wyszkolonymi specjalistami. Skąd jesteś? Zapytał w końcu. Z Senegalu, odpowiedziała Amina. Tam uczymy się słuchać, zanim mówimy, i szanować czas innych, zanim narzucimy swój. Zatrudnił ją tego samego dnia. W pierwszych dniach relacja między Aminą a Anią wydawała się magiczna. Dziewczynka pozwalała się prowadzić jej głosowi. Napady się zmniejszyły. Zaczęła lepiej jeść, mniej opierać się przed snem, a nawet zgodziła się wyjść na podwórko, co wcześniej było nie do pomyślenia. Ale Erik, przyzwyczajony do frustracji, nie mógł w to w pełni uwierzyć. To było zbyt piękne, by było prawdziwe. Dlatego w akcie samoobrony i zwątpienia zainstalował ukryte kamery w domu. Nie z bezpośredniego braku zaufania, ale z obawy przed przywiązaniem się do nadziei, która mogła runąć. Przez kilka dni oglądał nagrania nocą po tym, jak Amina wychodziła, a Ania zasypiała. I każdej nocy jego serce było konfrontowane. Amina nigdy nie podnosiła głosu, nigdy nie zmuszała, nigdy nie dotykała bez pytania. Uczyła spokojnie, czytała bajki po francusku w języku Wolof, po angielsku. Tworzyła małe piosenki dla każdej codziennej czynności. Zamieniała rutynę w rytuał połączenia. Było jedno nagranie, które szczególnie poruszyło Erika. Ania leżała na podłodze, drżąc w środku intensywnego napadu. Erik dobrze znał takie epizody, trwały godzinami. Ale Amina, siedząca obok, zaczęła śpiewać piosenkę, która brzmiała afrykańsko. Miękka, melodyjna, niemal jak mantra. I powoli Ania zaczęła się uspokajać. Najpierw ręce, potem ramiona, następnie usiadła i położyła głowę na kolanach opiekunki. Erik płakał, oglądając to. Czuł się mały, bezsilny i wdzięczny. Ale kolejne nagranie było jeszcze bardziej niepokojące. Amina była sama w salonie, podczas gdy Ania spała na kanapie. Nie zauważyła kamery. Wyjęła mały amulet z kieszeni, położyła go na podłodze, uklękła i zaczęła się modlić. Jej głos był szeptem, jej ręce dotykały klatki piersiowej, ramion, głowy. Nie było w tym nic rytualistycznego w agresywnym sensie. To była po prostu wiara, obca wiara, ale pełna czułości. W tym momencie Erik poczuł wstyd za zwątpienie, za ukrycie kamer, za to, że tak bardzo zamknął się w strachu, że zapomniał, że wciąż istnieją dobrzy ludzie. Następnego dnia spojrzał w oczy Aminy i powiedział: Widziałem nagrania. Musiałem zobaczyć. Przepraszam. Amina nie obraziła się. Odpowiedziała tylko, czasami strach krzyczy głośniej niż zaufanie, ale jeśli serce słucha, zawsze znajdzie prawdę. Erik chciał wiedzieć, dlaczego tak bardzo się angażuje. Amina odpowiedziała, ponieważ pewnego dnia podczas wojny straciłam siostrę. Była taka jak Ania. I obiecałam sobie, że gdziekolwiek będę, będę opiekować się każdym dzieckiem, którego świat nie potrafi kochać. To był dzień, w którym Erik zrozumiał, że jego rolą jako ojca nie jest chronić Ani przed wszystkim, ale pozwolić odpowiednim ludziom wejść do ich życia. I w tym kruchym domu dwie dusze naznaczone bólem, wdowiec i zagraniczna opiekunka, znalazły odkupienie w miłości dziecka, które w końcu mogło rozkwitnąć. Tego samego tygodnia wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Szkoła Ani zadzwoniła, prosząc Erika o przybycie na spotkanie. Poszedł przygotowany na krytykę, być może kolejne ostrzeżenia dotyczące trudności adaptacyjnych córki. Ale kiedy przybył, powitano go powściągliwymi uśmiechami i szczerą prośbą. Panie Eriku, chcielibyśmy zrozumieć, co zmieniło się w domu. Ania jest spokojniejsza, bardziej uczestniczy w zajęciach, a dziś po raz pierwszy odpowiedziała na polecenie grupowe w klasie. Erik ledwo mógł odpowiedzieć. Tylko kiwnął głową i wyszeptał: Amina, dyrektorka uniosła brwi. Opiekunka. Tak, ale to znacznie więcej niż opiekunka. Po powrocie do domu Erik znalazł Anię i Aminę siedzących na podwórku, budujących mały ogród sensoryczny z kolorowymi butelkami, kamieniami i aromatycznymi liśćmi. Amina cierpliwie wyjaśniała, jak różne tekstury mogą pomóc Ani rozpoznawać emocje. Tego wieczoru Erik zaprosił Aminę na kolację. Nie jako pracodawca i pracownica, ale jako ktoś, kto potrzebował porozmawiać z kimś, kto rozumiał więcej niż wyjaśnią książki. Podczas kolacji opowiedział o swojej żonie, jak walczyła do ostatniej chwili i jak Ania przestała mówić zupełnie w dniu pogrzebu, jakby jej dusza zamilkła razem z trumną. Amina w milczeniu ujęła rękę Erika. Nie powiedziała przykro mi, ani to minie. Po prostu tam była, z nim, pozwalając, by ból znalazł przestrzeń. I po raz pierwszy od bardzo dawna Erik poczuł, że nie musi udawać, że jest silny. W kolejnych tygodniach nagrania z kamer nadal były rejestrowane, ale Erik już ich nie oglądał. Teraz ufał. I więcej.
Zaczął wracać wcześniej z pracy, by słuchać historii, które opowiadała Ania. Tak, zaczęła znowu mówić. Proste, rozproszone słowa, ale pełne intencji. I co najbardziej zaskakujące, zaczęła śpiewać afrykańskie piosenki. Pewnego dnia Ania podeszła do ojca i powiedziała wyraźnie: Amina rozumie mnie sercem. Erik wzruszony odpowiedział: I nauczyła mnie robić to samo. Ale to na siódmych urodzinach Ani wszystko nabrało nowego wymiaru. Erik zorganizował małą imprezę w parku osiedlowym. Zaprosił kilku przyjaciół, nauczycieli i dzieci z grupy terapii zajęciowej. Amina przygotowała tradycyjne senegalskie słodycze i przyniosła instrument perkusyjny, który zachwycił wszystkich. Pod koniec imprezy Ania poprosiła o głos. Weszła na stołek, spojrzała na ojca i Aminę i powiedziała drżącym głosem: Wcześniej mieszkałam w ciszy. Teraz tańczę w środku. Publiczność zamilkła. Niektóre matki płakały, a Erik nie płakał. Po prostu się uśmiechnął. Po raz pierwszy od 2 lat uśmiechnął się bez poczucia winy, bez ciężaru, z pewnością, że życie wciąż może być zaskakujące. Historia rozeszła się. Jedna z nauczycielek opublikowała w mediach społecznościowych filmik z przemówieniem Ani. W ciągu kilku dni post stał się wiralem. Tysiące ludzi wzruszyło się historią dziewczynki, która zaczęła mówić po spotkaniu z afrykańską opiekunką. Lokalne gazety chciały przeprowadzić wywiad z Aminą, ale ona grzecznie odmówiła. Powiedziała, że jej praca nie polega na byciu widoczną, ale na służeniu. Mimo to wiadomości napływały zewsząd. Rodzice prosili o porady, szkoły chciały ją zatrudnić, organizacje pozarządowe oferowały partnerstwa. Wtedy Erik wpadł na pomysł. A gdybyśmy stworzyli przestrzeń, miejsce, gdzie dzieci takie jak Ania mogłyby się rozwijać z ciepłem i szacunkiem? Amina zastanowiła się przez chwilę. Masz na myśli szkołę? Dom dla głosów, odpowiedział Erik, gdzie nikt nie musi krzyczeć, by zostać usłyszanym. Zaczęli skromnie. Wynajęli prosty dom na peryferiach, zaadaptowali pomieszczenia dzięki darowiznom i pomalowali ściany rysunkami wykonanymi przez autystyczne dzieci. Tabliczka przy wejściu głosiła: Dom dla głosów, dla każdego dziecka, które żyje w ciszy. Projekt szybko się rozrósł.
W ciągu 6 miesięcy mieli zapisanych 20 dzieci. Amina koordynowała zajęcia sensoryczne. Erik zajmował się administracją, a Ania była symbolem transformacji. Wszyscy chcieli ją poznać, ale ona żyła prosto. Lubiła sadzić, słuchać opowieści i uczyć piosenek w języku Wolof. Pewnego dnia podczas wizyty reportera Ania została zapytana: „Jaka jest twoja supermoc?” Odpowiedziała bez wahania: „Słyszę to, czego ludzie nie mówią”. Erik i Amina zaśmiali się wzruszeni. Z czasem projekt przyciągnął międzynarodową uwagę. Uniwersytet specjalizujący się w psychologii dziecięcej zaprosił Aminę na wykład o edukacji emocjonalnej i dziedzictwie przodków. Wahała się, ale poszła. Mówiła prosto o tym, jak słuchanie, szacunek i rytm dziecka mogą wszystko zmienić. Publiczność złożona z profesorów nagrodziła ją owacją na stojąco. A gdy zapytano, czy jest psycholożką czy pedagogzką, Amina odpowiedziała: „Jestem siostrą. Byłam siostrą kogoś, kogo świat nie potrafił wysłuchać. Dziś uczę świat słuchać”. Ania dorastała. Wciąż zmagała się z wyzwaniami, jak każde dziecko, ale teraz była widziana, słyszana i szanowana. A Erik, on także się zmienił. Stał się punktem odniesienia dla samotnych rodziców. Napisał książkę zatytułowaną Między ciszą a pieśnią i zaczął wygłaszać wykłady o ojcostwie, żałobie i odrodzeniu. Pewnej nocy, spacerując po ogrodzie domu dla głosów, Erik zatrzymał się i powiedział: „Amino, zmieniłaś moje życie”. Odpowiedziała: „Nie, Ania zmieniła moje, ja tylko wiedziałam, jak słuchać”. Uśmiechnął się. Może to jest to, czego wszyscy potrzebujemy. Przestać próbować naprawiać i zacząć słuchać. I w tym ogrodzie, pod światłem gwiazd, wśród szumu wiatru i delikatnego śmiechu dzieci, wdowiec, dziewczynka, która odzyskała swój głos, i kobieta, która niosła mądrość swojej ojczyzny, znaleźli to, czego szuka cały świat – poczucie przynależności. Czas płynął jak delikatna melodia, bez pośpiechu, ale z celem. Dom dla głosów stał się czymś więcej niż schronieniem dla dzieci neuroróżnorodnych. Był cichą latarnią w hałaśliwym świecie. Rodziny z całego kraju zaczęły szukać tam wskazówek. Niektóre przychodziły po strategię, inne po nadzieję. I wszystkie odchodziły przemienione. Erik, teraz z siwymi pasmami we włosach, często się uśmiechał. Jego wyraz twarzy nie był już wyrazem wyczerpania, ale wdzięczności. Przestał być ojcem walczącym z niemożliwym i stał się człowiekiem prowadzącym innych ścieżkami empatii. Często mówił, że jego największym osiągnięciem nie był projekt ani opublikowane książki, ale spokój w oczach córki.
Ania z kolei rozkwitła w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć. W wieku 12 lat rysowała z mistrzostwem, komponowała małe piosenki i komunikowała się w trzech językach. Wciąż miała trudne chwile, wciąż były dni ciszy, ale teraz było na to miejsce. I to miejsce było święte. Amina pozostała niezłomna, spokojna jak zawsze. Odrzucała role administracyjne i wywiady z gazetami. Wolała kręgi opowieści na podłodze, przygotowywanie herbat, które uspokajały dzieci, i uczenie starożytnych piosenek jako formy terapii. Gdy pytano ją, dlaczego nigdy nie opuszcza projektu, tylko się uśmiechała i mówiła: dom jest tam, gdzie słychać miłość. Ale nie wszyscy to rozumieli. Były chwile krytyki, oskarżenia o zbytnią romantyzację stanu dzieci, próby cenzury za włączanie afrykańskich elementów kulturowych do metod. Aminę nazywano mistyczną, egzotyczną, niewykwalifikowaną. Ale Erik zawsze stawał w jej obronie. Tego, co ona robi, nie uczą na uczelniach. To się nazywa aktywne słuchanie. To się nazywa człowieczeństwo. Pewnego popołudnia pod koniec spotkania nowo przybyły ojciec zapytał: a co jeśli nic się nie zmieni? Co jeśli mój syn nigdy nie przemówi? Amina odpowiedziała spokojnie: to gda będziemy słuchać w inny sposób, bo każdy człowiek chce być zrozumiany, nawet jeśli nie używa słów. Ta odpowiedź uciszyła wszystkich. Dom nadal się rozrastał. Dzieci, które nigdy nie były akceptowane w zwykłych szkołach, teraz uczyły się razem. Niektóre czytały w alfabecie Braille'a, inne tańczyły w ciszy. Było miejsce dla każdego. A przede wszystkim był czas. Czas, by być tym, kim są. Pewnej nocy Erik pisał sam w głównej sali. Kończył list do nowego wspierającego projekt, gdy Ania podeszła z rysunkiem. Tato, zrobiłam to dla ciebie. To był prosty obraz. On, Amina i Ania, siedzący pod drzewem z sercami wychodzącymi z ich ust, jakby były widzialnymi słowami. Erik spojrzał na to ze łzami w oczach. Co to oznacza? To oznacza, że nie musimy krzyczeć, by być usłyszanym. Objął córkę i w milczeniu podziękował. Za ból, który go tu przywiódł, za wiarę Aminy, za miłość, która przetrwała nieobecność i za to, że nauczył się, że czasami najpotężniejsze odpowiedzi kryją się w tym, co niewypowiedziane. Jeśli ta historia poruszyła cię, zasubskrybuj kanał teraz. Tutaj każda opowieść to więcej niż fikcja. To przypomnienie, że nawet w największych trudnościach istnieją więzi, które leczą, ludzie, którzy przemieniają i cisza, która mówi wszystko. Włącz dzwonek powiadomień, udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje słuchać sercem. I pamiętaj, prawdziwa miłość nigdy nie hałasuje, ale zawsze pozostawia ślady.